Hej moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale i tym razem przychodzę do Was z haulem przyborów szkolnych, czyli tak naprawdę drugim filmikiem z serii Back to School na moim kanale, dlatego też możecie zostawić łapki w górę, subskrybować mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i zabieram się za pokazywanie. Zacznę tak naprawdę od siatki, która jest dość duża, ponieważ kupiłam sobie plecak. Kupiłam sobie plecak w Victoria's Secret i prezentuje się on, muszę go tutaj wyjąć, uwaga, uwaga. Prezentuje się on następująco, tak on tutaj wygląda z przodu. Właśnie mam tutaj mniejszą kieszonkę oraz większą. Ja do tej pory chodziłam z plecakiem Vansa albo jakichś innych firm, które też miały podobny układ. Tak on wygląda z przodu, jest właśnie taki czarno-złoty. Tu mamy z tyłu i jeszcze takie fajne łańcuszki przy ramionczkach. Tak on tutaj wygląda. No, więc taki plecak sobie zakupiłam na ten rok szkolny. Lecimy dalej. Z boku mam poukładane rzeczy i będę je brała po kolei, więc może zacznijmy od takiego pięknego długopisu. On jest w fioletowym kolorku z takim tutaj piórkiem, tak się prezentującym oraz jeszcze takim prawdziwym. Bardzo on mi się spodobał, ma ładną kolorystykę i przede wszystkim ten taki bryloczek, trochę taki tutaj dyndający. Kupiłam go w Auchanie i naprawdę no mi się to podoba, ładny jest. Odłożę go tutaj. Lecimy dalej i kupiłam sobie korektor. Korektor taki w taśmie, w Sinsayu, tylko w takiej fajnej formie, tak się prezentujący, właśnie taki różowo-brokatowy. Zainteresowało mnie to, więc stwierdziłam, że sobie kupię. Lecimy dalej i kolejna rzecz na przykład, którą mam pod ręką, jest to piórnik. Jest to piórnik z Sinsaya. Jest to właśnie taka różowa świnka, ale jakoś tak mnie złapało w tym roku, jeżeli chodzi o tą serię Back to School, na taką kolorystykę różowo-czarną. I tak już Wam się pokażę Wam w sumie, jak wygląda ten piórnik. Ten piórnik tak się prezentuje. Jest to taka fajna różowa świnka, którą możemy tak sobie jakby wysunąć i ona się robi większa. Ja to na filmiku właśnie z przeglądu pokazywałam i tak mi się to spodobało, że stwierdziłam, a kupię sobie taki właśnie piórniczek słodki. To mi się w ogóle podoba, że możemy go tak wysuwać i też kurczyć. No i jest on tutaj odpinany, możemy sobie do środka właśnie włożyć i on jest z Sinsaya, bo nie wiem, czy to już mówiłam, czy nie. Lecimy dalej i kupiłam sobie również w Sinsayu taką fajną linijkę z kalkulatorem od razu, tak to tutaj wygląda. Wydaje mi się, że jest to dość przydatne na matematyce, na przykład na jakimś sprawdzianie, żeby nie mieć oddzielnych, to po prostu tutaj coś, wiecie, sobie od linijki zrobię, od razu będę mogła policzyć na kalkulatorze, więc też bardzo, bardzo fajne. Odkładam i lecimy dalej. Kupiłam sobie również w Sinsayu, w ogóle sporo rzeczy kupiłam w Sinsayu, ale mi się bardzo podobały. I kupiłam sobie w Sinsayu taki długopis, taką krówkę słodką. Tak mi się to spodobało, że stwierdziłam, że a można zaszaleć i mieć jakieś takie crazy długopisy, tak się ten prezentuje.
Idę dalej i mam tutaj piórnik, bo no, ten jest taki fajny, zabawny, wiecie, taki trochę gadżet bym powiedziała, ale stwierdziłam, że jak okaże się on taki, że nie będzie aż tak praktyczny, jakby się mogło wydawać, no to kupiłam taki fajny również w Sinsayu piórniczek, różowo-czarny z białym napisem i on ma, zobaczcie, taki gigantyczny zamek. Tu jeszcze on jest akurat wypełniony jakimiś papierami, no ale tam nie ma znaczenia, ten zamek jest w ogóle taki czaderski, duży, no i tak się on prezentuje, więc albo będę po prostu nosiła dwa, zobaczymy jak ta świnka pomieści, albo po prostu jak mi się nie sprawdzi, to będę nosiła tylko tamten. Lecimy dalej, może Wam pokażę teraz zeszyty, trochę tego będzie, dobra, może po jednym. I tak się prezentuje pierwszy, jest on z Biedronki, jest właśnie ładny, ma 60 kartek, jest w linie i jest właśnie z takimi fajnymi kwiatuszkami, tak mi się spodobał, więc go zakupiłam. Lecimy dalej i kolejny zeszyt również z Biedronki, tym razem mamy 80 kartek, jest w takie piękne kwiatuszki, na przykład do biologii, jestem w ogóle na biochemię, więc będę miała rozszerzoną biologię i tak dalej, więc w kratkę tak się prezentuje ten zeszyt. I kolejny jakoś tak kwiatowo się zrobiło trochę, ale kolejny zeszyt już nie ma kwiatków, ale jest w takiej pięknej kolorystyce, strasznie mi się podoba połączenie właśnie tej czerwieni z tym takim różem i tu mamy go z przodu oraz jeszcze z tyłu ma takie serduszko słodkie i ma on 60 kartek i jest w kratkę, również jest z Biedronki. I teraz kolejną rzecz, która mi się tutaj nasuwa, to jest Sinsaya i są to takie słodkie gumeczki do ścierania, to są takie 3 donaty, spodobały mi się, więc stwierdziłam, że je kupię. Są takie trochę czaderskie, bym powiedziała. No i kolejna rzecz również z Sinsaya, jest to taki fajny bryloczek, tu w ogóle mam ten taki opalenizujący właśnie kolor, tę taką folię, to możemy sobie jakoś tak złapać. Tu mamy również do przypięcia i mamy tutaj taki słodziutki kalkulatorek i możemy sobie coś policzyć na szybko, można sobie to, nie wiem, do plecaka przypiąć czy coś. A z tyłu natomiast mamy tą taką grę z tymi takimi kuleczkami, więc w sumie mi się to tak spodobało, kupiłam to sobie. No ja lubię takie gadżety, kto mnie zna, ten wie zapewne. I lecimy dalej i kupiłam sobie taki śmieszny długopis, w sumie nie wiem, czy mi się przyda, ale kupiłam go, bo też jest ładny, ładne kolorki i to jest taki jeden długopis, wiele kolorów, tak się prezentuje. Tu się w ogóle przesypuje ta taka zawartość tej głowy tego kotka, bo to jest chyba kotek taki słodki. No i on jest z Sinsaya również. Idziemy dalej i kupiłam sobie planer. Ja w ogóle kupiłam sobie sporo planerów, ale to dlatego, że stwierdziłam, że nie będę wszystkiego wpisywać jakby w jeden, tylko tak sobie zrobię trochę bardziej tematycznie. I to jest planer taki typowo powiązany ze szkołą, sprawdzianami i różnymi innymi rzeczami. Ja też jestem teraz w tym roku w klasie maturalnej, więc zapewne tych informacji takich do zapisania, ogarnięcia trochę będzie. Dlatego też zakupiłam sobie taki planer tu od razu z długopisem złotym. Kto mnie zna, ten wie, że lubię kolor złoty. Zaraz Wam jeszcze go na przebitkach pokażę tak od środka, ale tak się właśnie prezentuje mój pierwszy planer, bo to nie jest mój jedyny planer.
Lecimy dalej i mam tutaj również Sinsaya, ale bardzo mi się spodobała ta ich seria kolorystycznie i ogólnie. Takie teczki. Teczki mi się wydaje, że są przydatne, czy to na jakieś karty pracy, czy inne jakiekolwiek rzeczy, karteczki. Tu mamy zestaw akurat dwóch teczek. Tak się prezentuje pierwsza, jest ona taka właśnie różowo-złota, natomiast druga jest po prostu taka czarna, również ze złotym. I no mi się wydaje, że one się przydadzą. Fajne, że są w sumie dwie, bo jak jedna się, wiecie, zużyje, zniszczy, zapełni cokolwiek, to jeszcze zawsze mamy drugą, a są one jednak tak, wiecie, ze sobą powiązane, bo są takim komplecikiem. Kolejna część zeszytów, bo mam tu pod ręką, jest to taki zeszycik tak się prezentujący, on jest również z Biedronki, ma 60 kartek i jest w kratkę, tak on pięknie wygląda. Mamy kolejny zeszycik, tym razem taki, również z Biedronki. Ja lubię kupować zeszyty w Biedronce, ma 60 kartek i ten jest w linie akurat dla odmiany. I lecę dalej. Kolejny zeszycik, tym razem również mamy tutaj kwiatki, tylko w takim wariancie kolorystycznym. Tu mamy jeszcze taki napis z przodu. On ma 60 kartek i jest również w linie. I ostatni zeszyt, nie, nie ostatni, ale jeszcze ich parę będzie. Mamy tutaj również z Biedronki zeszyt, tak się prezentujący z takimi kwiatkami, tu jeszcze z tyłu. I jeżeli chodzi o niego, ma on 60 kartek, również jest w linie. Ale mi się przydadzą te zeszyty, bo też jak nie wezmę wszystkich, wiecie, od razu na początku, to jak mi się jakiś skończy, to nie będę, wiecie, musiała szybko iść, szukać czy pisać na jakichś kartkach, tylko po prostu będę mogła wziąć sobie, wyjąć z szafki i będę już go miała. Kolejna rzecz, którą sobie zakupiłam, tak się prezentuje, są to takie fajne zakreślacze lody z Sinsaya, bardzo, bardzo mi się spodobały. Ja lubię zakreślacze, tym bardziej, że jestem teraz w klasie maturalnej, więc jak będę sobie robić jakieś notatki do powtórek czy coś, to zakreślacze na pewno mi się przydadzą i nigdy ich nie będzie za wiele. Lecimy dalej, mam tutaj kolejną serię zeszytów, bo te są takie powiązane, są one właśnie z Oxforda, tak się prezentują. Pierwszy jest to taka beżowa wersja kolorystyczna. Mamy tutaj 60 kartek i jest on w kratkę. Ja ogólnie mam sporo zeszytów, ale ja też sobie wymyśliłam, że jak będę robić powtórki, to dodatkowo też będę chciała sobie takie, wiecie, zeszyciki poświęcić na przykład na powtórki z różnych przedmiotów. Kolejny zeszyt również z tej samej firmy, tylko kolejna wersja kolorystyczna. Tyle samo kartek, również mamy krateczkę. Lecę tutaj dalej, bo kolejny zeszyt jest w takim otóż kolorku, również piękny taki niebieski, kratka i 60 kartek klasycznie.
Lecę dalej, bo jeszcze mam taki również w różowym kolorku, ale bardzo mi się spodobała ta kolorystyka, dlatego je zakupiłam. 60 kartek, również krateczka. I ostatni zeszyt z tej serii, tak to nazwijmy, w takim kolorku pięknym, 60 kartek i krateczka. No. One tu jeszcze, zobaczcie, mają z przodu tak, żeby się wpisać i te zeszyty właśnie, bo nie dodałam, ale te wszystkie zeszyty, dokładniej te wszystkie zeszyty kupiłam właśnie w Auchanie i tak się one prezentują, bo tu mamy wszystkie kolorki, które ja kupiłam osobiście. No i tak one wyglądają, bardzo, ale to bardzo mi się podoba. Lecimy dalej, tym razem mam taki zestaw karteczek. Ja lubię sobie właśnie coś zapisywać, notować, więc karteczki na pewno mi się przydadzą. One są z Sinsaya w takiej pięknej różowo-złotej kolorystyce. Kolejna rzecz, tak się prezentuje również z Sinsaya, jest to taki zestaw takich długopisów w różowych, tutaj mam biały oraz czarny. No na pewno długopisy się przydadzą, takie klasyczne tutaj, jeżeli chodzi o nie. Jeżeli mowa o długopisach, to również w Auchanie kupiłam sobie taki fajny długopis, zobaczcie, z taką słodziutką truskawką, tak się prezentuje ten długopis właśnie tutaj z bliska. No, taki bardziej ten jest wykombinowany, bym powiedziała. Kolejna rzecz to jest taki zestaw planerów, tak się prezentujący. Jest to z Sinsaya i mam tutaj właśnie dwa planery razem sprzedawane i one są tutaj nawet z tyłu pokazane właśnie, jak to będzie wyglądało, więc tak jak Wam wspominałam, ja trochę planerów kupiłam, ale z różnych, można powiedzieć, dziedzin będę różne rzeczy zapisywała. No, a przy okazji Back to School sobie wykorzystałam i kupiłam sobie prześliczne planery. Odłożę je gdzieś tam do tyłu bardziej. I kupiłam z Sinsaya taki notes w sumie trochę też, ale kupiłam go przede wszystkim ze względu właśnie na ten napis. Właśnie spodobał mi się ten napis, fajny, jeszcze kolorki są bardzo ładne, więc a zakupiłam, czemu by nie. Przyda się właśnie mieć taki jeden zeszyt w takim większym formacie. I lecę dalej, mam tutaj kolejny piórnik, taki mały, różowo, taki w sumie fioletowo-brokatowy, tak się prezentuje. Pomimo, że kupiłam już dwa piórniki, jak widzieliście, no to kupiłam kolejny. Myślę, że on też będzie git, jak będę miała jakieś luźniejsze dni, żeby na przykład sobie wrzucić tu, nie wiem, jeden długopis i jeden ołówek czy coś i po prostu zabrać to ze sobą. I a propos świnek, to kupiłam sobie również w Sinsayu kozacką rzecz, ponieważ jest to gumka do ścierania, ale nie jest to zwykła gumka, ponieważ jest to, zobaczcie, taka fajna, słodka świnka. Więc no musiałam to kupić do mojego piórniczka, do kompletu. Właśnie mam sobie również taki fajny długopis. Jest on trochę taki większy, ponieważ jest to taka koala, tak się prezentująca i też mi się spodobał, więc go wzięłam. Taki większy to kupiłam sobie taką tablicę. One mi się zawsze podobały.
A ostatnio to już miałam coś takiego, że zaczęłam nawet ich szukać trochę, bym powiedziała. No i jakoś tak się zdarzyło, że właśnie seria Back to School w Sinsayu zrobiła taką fajną tablicę. Kolejną rzecz jest to taki zeszyt, ja już go w sumie kupiłam. Nie wiem, czy tak do końca w tym roku go wykorzystam, może już później, ponieważ to jeden zeszyt, to mi się strasznie spodobało, dlatego też to kupiłam. Jest to zeszyt, który ma 288 kartek, jest on w kratkę. Nie, tu akurat nie widać, że jest on w kratkę, ale tu już doskonale widać. Ma ładną oczywiście grafikę, szatę kolorystyczną i tak dalej. No i wydaje mi się, że na przykład na studiach czy coś może mi się on przydać, więc go zakupiłam. I ostatnia rzecz, może nie jest to takie typowo back to school, ale kupiłam sobie w Sinsay taki przepiękny kubeczek, bo mi się spodobał, właśnie jest on taki czarno-złoty. No i tak on właśnie tutaj wygląda z bliska. I tak sobie właśnie jak go zobaczyłam, robiąc te zakupy takie powiązane ze szkołą, to sobie tak pomyślałam, że o, jak przyjdzie taka zima, to będę mogła sobie się uczyć właśnie tutaj i pić sobie zimową herbatkę i stwierdziłam, że a, wezmę sobie ten kubek. W ogóle on był na wyprzedaży i kosztował 5,90, więc w ogóle jak na taki ładny kubek stwierdziłam, że wezmę sobie i będę właśnie mogła sobie z niego pić herbatki zimą i nie tylko zimą i ogólnie, bo mi się bardzo, ale to bardzo spodobał. I to na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że on Wam się spodobał, dlatego też możecie zostawiać łapki w górę, subskrybować mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No ja w tym roku, jeżeli chodzi o powrót do szkoły i taką moją serię, tą taką wyprawkę szkolną, postawiłam jakoś na kolorystykę właśnie taką czarno-różową, coś mnie tak złapało. Możecie wypisać, jakie kolory u Was przeważają. No i dziękuję Wam za oglądanie, do zobaczenia, pa pa!
I got nothing left to lose. Oh, so I'll keep waiting for you. It's the only thing that I can do to keep my composure. I need you closer.